To witajcie, kochane. Jesteśmy dzisiaj z Katarzyną Podlewską, studentką w Roku Przebudzenia. Witam Ciebie.
Witam.
Witam, tak. Cudownie, że jesteś. Wiem, że jesteś teraz w tej edycji Roku Przebudzenia po raz pierwszy, więc myślę, że to też jest um, takie fajne, na świeżo masz to doświadczenie. Um, więc chciałam Ciebie zapytać um, na początek o to, jak w ogóle przystępowałaś do Roku Przebudzenia, no bo to było już prawie rok temu. To jakie miałaś obawy?
Mhm. Moją największą obawą było to, że ktoś będzie na mnie wywierał presję, że będzie takie ciśnienie na to, że trzeba pracować i coś osiągnąć. <laughs> Będą jakieś kroki, jakieś kroki, trzeba będzie się z czegoś tłumaczyć.
<laughs>
I też dodatkowo to, że będzie bardzo dużo takiej analizy wewnętrznej, że będziemy tak bardzo siedzieć w głowie. A ja byłam już w terapii, nie wstydzę się tego powiedzieć, prawie trzy lata i w ogóle nie chciałam tego powtarzać.
Mhm. Mhm.
Też korzystałam z ustawień systemowych i wiedziałam, że to już nie jest dla mnie, że już nie chcę wchodzić w głęboką analizę w głowę, tylko chciałabym to jakoś połączyć. Serce i głowę, bo jestem osobą, która dużo analizuje, dużo myśli, więc wiedziałam, że to już zupełnie nie jest dla mnie ta droga.
Mhm.
Szukałam czegoś, czegoś, co mi pomoże tak się osadzić w sobie, tak się po prostu uspokoić w tym, co jest. Więc to było moją największą obawą, że będzie jakaś presja,
Mhm.
jakieś tempo, takie szybkie tempo pracy.
I jak tego doświadczałaś w trakcie tego roku? Na ile ta obawa jakoś się sprawdziła?
Super było to, tak jak mówiłaś, że rób tyle, na ile jesteś gotowa. I faktycznie jak były takie moduły, na przykład moduł o dzieciństwie, kiedy czułam, że coś jest dla mnie zbyt trudne, to po prostu robiłam stop.
Mhm. Mhm. Mhm.
Obserwowałam, co się dzieje, dlaczego na przykład czuję jakąś obawę, jakiś, e, jakąś niegotowość, jakiś lęk. I nie napierałam na siebie. I to było super. I mówię, ile byłam gotowa w stanie zrobić na przykład jakąś medytację. Jeżeli na przykład nie byłam w stanie zrobić jakiejś medytacji, to pracowałam z dziennikiem. E, brałam udział na przykład w treningu naszym, część na przykład odpuszczałam, więc robiłam wszystko w swoim tempie i to w ogóle, to mi się bardzo podobało.
Mhm.
Żadnej, żadnej presji i żadnego takiego napięcia, e, tylko na tyle, ile jestem gotowa na ten moment. E, I to było super.
No to mega się cieszę. Bardzo naprawdę miło mi to słyszeć, że tak to odczuwasz, bo to też jest to, co ja bardzo czuję, że to jest właśnie taka rzecz, która nam bardzo pomaga w rozwoju, że my naprawdę idziemy z miłością, z zaufaniem, z taką mm, też gotowością jakby na różne rzeczy, co jest normalne, że jesteśmy na różnym etapie rozwoju i mamy czasami większą gotowość, czasami mniejszą gotowość, a po prostu czasami coś nam służy i jest potrzebne, a czasami nie. I też myślę, że jest w tym wielka mądrość, żeby właśnie wybierać.
Tak, tak, tak jak też mówiłaś, że czasami ego podpowiadało, no ale Katarzyna, może byś się spięła i co zrobiła.
Ale wtedy odpuszczałam i zaraz spokojnie, <laughs> ewidentnie czuję, że moje ciało nie ma ochoty teraz na to, <laughs> ani moje serce, więc, więc wszystko po prostu w swoim tempie.
Mhm. Mm. Super. Jesteś już jedenaście miesięcy właściwie w roku przebudzenia, no dziesiąty zamknęłyśmy, w jedenasty wchodzimy. Em, jak patrzysz sobie wstecz na te dziesięć miesięcy, to co jest taką największą wartością? Jakbyś miała powiedzieć, że mm, co, co najbardziej sobie bierzesz z tego doświadczenia?
Jest dużo rzeczy, <laughs> bardzo dużo, ale to, co jest najważniejsze i co widzę, że krok po kroku zaczęło, zaczęło coś zmieniać we mnie i zaczęło się też zmieniać moje życie, to obserwacja tych schematycznych myśli, które po prostu, pamiętam, był taki moduł, kiedy miałyśmy to obserwować, co mówimy do siebie w głowie.
Mhm. Mm.
Pamiętam, że wtedy chyba napisałam nawet na naszej grupie na Facebooku, że jest mi tak strasznie smutno, jak ja to usłyszałam, co ja w tej głowie sobie mówię.
Mm.
I to był chyba taki początek takiej drogi w ogóle zaakceptowania siebie i zrozumienia, jakie są te moje schematyczne myśli automatyczne, skąd one się biorą i jak ja mogę sobie pomóc, jak ja mogę je zmienić. Jak ja zaczęłam je zmieniać, to się wszystko zaczęło zmieniać. I praca, i moje samopoczucie takie fizyczne, bo na przykład nie mam już migren, a miałam migreny, szczególnie w pracy, bo pojawiały się w pracy, jak pracowałam, tylko otwierałam komputer, pojawiały się takie myśli, które powodowały, że moje ciało się napinało, bolała mnie głowa, kark i zaczęłam obserwować, jakie to myśli powodują.
Mhm. Mhm.
Co to jest za myśl i jakie jest jej źródło. I te myśli to się tyczy wszystkiego, to się tyczy pracy, to się tyczy związku, rodziców i tak dalej. Więc to jest taki, to jest taka wielka wartość, że ja po prostu nad tym pracuję, obserwuję i to zmieniam. Bo wiadomo, że to nie jest praca skończona, <laughs> że mogę powiedzieć, no to porobione.
Mhm. <laughs>
<laughs> Ale, ale tak, <laughs> to było super.
Byłoby cudownie. <laughs>
Więc, ale, ale naprawdę widzę, że, że to bardzo dużo daje. I to, jak zmieniam schematyczne myśli, to zmienia się moja energia. Jak się zmienia moja energia, to zmienia się moje otoczenie i ludzie, którzy są wokół. Po prostu widzę, jak to, jak to się po prostu zmienia. Ja się zmieniam i pewni ludzie odchodzą, inne sytuacje przychodzą, tak jakby coś innego ze mną rezonuje. I to jest takie zaskakujące dla mnie, a zarazem piękne, że faktycznie, ale tak jak ty często mówisz, to my kreujemy to swoje życie. Ja to widzę. I teraz jakby kiedyś to mi się wydawało może takie patetyczne i, i takie, że mówię taki frazes, że to chyba nie, nie jest możliwe.
<laughs>
A teraz jakby sama, sama tego doświadczam. Tak, że po prostu kiedyś to tak jakby przelatywały mi ten, te informacje przez głowę, ale im trochę nie dowierzałam.
Mhm.
A teraz jakby sama tego doświadczam, że tak to jest.
Mhm.
To jest niesamowite przebudzenie. Ten moment właśnie, jak zaczynamy widzieć, ja pamiętam też ze swojego doświadczenia, że ten moment, jak ja zobaczyłam, wow, że to, co ja myślę, w ogóle sposób, w jaki ja podchodzę do rzeczywistości, że to naprawdę zmienia w ogóle tą rzeczywistość. Że to jest tak. I wiesz, i naprawdę też jestem w takim podziwie dla tej pracy, którą wykonałaś, bo wiem, że też w ogóle to pierwsze spotkanie z tym, z tym, jakby wiesz, z tymi właśnie schematycznymi myślami, które mamy, no to jest trudne. To jest nagle widzimy, o, to ja to sobie robię, nie?
Mhm.
To ja gdzieś mam te właśnie różne takie schematy, natomiast właśnie to jest piękna praca oczyszczania tego i tak jak powiedziałaś, mam wrażenie, że to jest po prostu praca na całe życie.
Tak.
<laughs> Bo też jest, nie wiem, czy...
Tak, tak. I to...
Mhm.
Mów, mów, proszę.
I chciałam jeszcze powiedzieć, bo nie wiem, czy też to czujesz, że, że mam wrażenie, że ten moment, kiedy my widzimy, że wow, że ja mogę w ogóle wpływać na to wszystko, co ja mam w umyśle, że ja mogę z tym pracować, że ja mogę to oczyszczać, że mam wrażenie, że wtedy pojawia się coraz więcej i więcej ochoty, okej, to co jeszcze mogę dla siebie wykreować?
Mhm, dokładnie tak. Że co jest jeszcze tam e, za, za zakrętem, co jeszcze, co jeszcze jest nowego, jeżeli pozmieniam te myśli.
Tak.
I wydaje mi się, że też co jest zaletą, to wcześniej myślałam, że to jest wina pracy, to jest wina partnera, to jest wina miejsca, w którym jestem, więc cały czas było szukanie winy na zewnątrz.
Mhm. Mm.
<laughs> Jak powiedziałaś, że jeżeli chcemy tak zmieniać strasznie na zewnątrz, to warto spojrzeć do środka.
<laughs>
<laughs> Tak bardzo sobie wzięłam to do serca. <laughs> I jak tam zajrzałam do środka, mówię, no to jest trochę do roboty. No, jest trochę do roboty.
Wow, to jest moc, to jest moc. A jak patrzysz sobie właśnie na tą, na te schematyczne myśli, które pozmieniałaś, to jakbyś miała tak popatrzeć właśnie na swoje życie, co w tym wymiarze zewnętrznym się zmieniło, kiedy zaczęłaś pracować nad tym?
Mhm. Przede wszystkim to komfort życia. Jakoś lepiej mi się żyje. Czuję się lepiej po prostu ze sobą.
Mhm.
Praktykuję też wdzięczność, medytuję i z tobą, i czasami w ciszy.
Mhm.
I tak jakoś po prostu wstaję i się cieszę tym dniem. Pamiętam, jak czasami moja siostra mówiła, która zresztą też była w roku przebudzenia, mówiła do mnie: siostra, ty wstajesz rano, jesteś zawsze taka podenerwowana, już jesteś wściekła, że się dzień zaczął.
Mm. Aha.
I faktycznie tak miałam.
O wow. Mhm.
A teraz wstaję i faktycznie zaczynam z takim spokojem, z intencją na ten dzień. Dziękuję też za to, co mam, bo wcześniej się człowiek skupiał na braku, teraz się skupia na tym, co, co ma i że jest naprawdę hojnie obdarowany przez życie.
A to, co jest takie widoczne, co się zmieniło, to zmieniłam pracę, zaprosiłam obfitość finansową, zaprosiłam taką pracę, której się nie spodziewałam, że mogę coś takiego wykreować dla siebie. Dzisiaj nie wiem, czy to jest praca marzeń, ale dla mnie to był naprawdę milowy krok, bo ja się strasznie bałam tej zmiany. Przygotowywałam się do niej dwa lata. Lęki na temat w ogóle tej zmiany po prostu już były tak wyolbrzymione i, i moje ciało już po prostu, moje nogi nawet mnie bolały, bo już chciały iść. A ja się trzyma, trzymałam się dawnych schematów, że dobrze, w tej pracy jest mi źle, nie jestem doceniana, nie jestem zauważana, pracuję ponad siły, robię nadgodziny, ale trzeba się tego trzymać.
Mhm.
Więc tak jak ty czasami mówisz, nie mogłam iść, płynąć z tym nurtem rzeki, tylko cały czas walczyłam.
Mhm.
<laughs> Cały czas walczyłam. I jak to puściłam i dopuściłam tą zmianę, to taki ciężar spadł mi z ramion, psychicznie i fizycznie, że to po prostu było niesamowite. Że ja po prostu to zrobiłam.
Że ci w tym pomogło? Ciekawa jestem bardzo.
Słucham?
Co, co, co myślisz, że ci w tym pomogło? Co było takim tym przejściem właśnie od tego momentu, że się zmagałaś i że czułaś, że nie, że po prostu, że nie możesz zrobić tego kroku?
Mhm. Myślę, że to było cały czas takie mm, ogromny krytycyzm w głowie
Mhm.
i nie pozwalanie sobie też na tą obfitość, żeby mi się udało. Um, to były takie myśli, które się pojawiały, że inni potrafią, ja sobie nie dam rady, nie jestem wystarczająco dobra, a cóż ja mogę zaoferować, na pewno mi się powinie noga, a może by nie przed szereg nie wychodzić. Różne takie myśli, które przez lata pewnie gdzieś się nabudowywały.
Mhm.
I jak zaczęłam je obserwować i pytać siebie, a czy to aby jest na pewno prawda o tobie?
Mhm. O wow, o wow. <laughs>
Tak, jeszcze nawet taka myśl, wiesz, że, że ludzie mówią, że ty, Katarzyna, to ty nie lubisz zmian. A ja nie wiem, czy to jest prawda, bo ja studiowałam w trzech różnych miastach i się wiele razy przeprowadzałam.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy ja aby nie lubię zmian?
Mhm.
Więc to jest takie otwarcie, otwartość taka na to, co, na tą zmianę. Nie przylepiam sobie żadnych łatek, jaka ja jestem, tylko się tak naprawdę uczę siebie i chyba siebie poznaję teraz dopiero.
Mm.
Co ja, co ja lubię i kto ja jestem.
Mm.
<laughs> Co ja jestem.
Mm. Brzmi fantastycznie i tak też się cieszę ogromnie, wiesz, że to narzędzie właśnie tej Ta pętla umysłu i to przyglądanie się tym schematycznym myślom, że naprawdę fantastycznie użyłaś tego dla siebie i się świętuję Ciebie, bo wiem, że to też jest super ważne, że wiesz, jak się zmagasz i siedzisz i nie możesz dokonać tej zmiany i potem ten moment, że widzisz, wow, że ja naprawdę to zrobiłam. No, także gratulacje, super.
Tak, tak. To jest, to jest takie napięcie, takie psychiczne i w ciele, kiedy naprawdę chcesz zmiany, ale, ale w głowie coś cały czas mówi, nie możesz, nie możesz.
Mhm. Mm. Tak. Dobrze jest mieć dystans do tej głowy. <laughs>
Tak. No
To jeszcze, Katarzyna, ostatnie pytanie chciałam Ciebie zapytać, bo wiem, że będziesz kontynuować swoją podróż w roku przebudzenia i tą przygodę od odkrywania siebie, poznawania siebie prawdziwej. Co sprawia, że chcesz wziąć udział w kolejnym roku?
E, wiesz, Pati, tak mi się wydaje, że pewne, na pewne moduły nie byłam jeszcze gotowa, więc chciałabym przejść przez to jeszcze raz.
Mhm.
A kolejna rzecz jest taka, że jest tyle plusów tego programu. To jest nie tylko treningi z tobą, kręgi kobiet, czy grupa na Facebooku, którą niejako też sama tworzę, bo wrzucam tam posty.
Tworzysz? Tak.
Tak, to jest też sharing. Pozdrawiam Edytę <laughs> i relacje, które się nawiązują.
<laughs>
Bardzo to jest takie budujące i zaskakujące, że można taką głęboką relację w cudzysłowie z obcą osobą zbudować na takim głębokim poziomie. I tak, czuję, że jestem gotowa na ten drugi rok jeszcze pracy i poobserwowania pewnych rzeczy. Że to jest dopiero początek drogi mojej.
Świetnie, cieszę się. Tak. Tak.
<laughs>
Super, bardzo się cieszę. Dziękuję Ci w takim razie. Cieszę się na to, że będę mogła Ci dalej towarzyszyć. Jestem bardzo ciekawa, co sobie wykreujesz w nowym roku, <laughs> bo na pewno tak, na pewno nowe, piękne rzeczy.
Też
Tak.
dzięki bardzo.
Także dzięki i dziękujemy Wam, kochane, bardzo. Koniecznie dajcie znać, jak to zarezonowało z Wami, co sobie wzięłyście z tego, czym podzieliła się Katarzyna, do czego Cię to zainspirowało. Może jest coś, za czym Ty też tęsknisz i chciałabyś za tym pójść.